Ogień Boga Ojca w tym tygodniu, w tych dniach płonie. Serca Barbary Kanon z rodziną, drugi z czwartych, i serca Piotra i Anny Kaiser. Dziękuję dziś moim paniom za ogromną pracę. 4, 6, 7 nas dzisiaj pracowało ze mną. Upiększyliśmy pięknie kosmodron, ogród kosmiczny, że można już tam tip-top legnąć na trawie. Dzisiaj przeglądałem moje kukurydze od pana Władzia dzieci, no więc co druga zeszła, bo to jakżem wszedł w pole i bożem wykaszał między kukurydzami, maszynką wszystkie możliwe badziewia, no to tam wszystko zdeptane przez jelenie. To nie dojrzeje nic, ani to wszystko poobgryzane, chodzą i jedzą. Ale jak mnie wczoraj łania wynagrodziła, jak jechałem koło 20 z powrotem od Stryszawy, od Magórki, 10 metrów od drogi. Stoi z tegorocznym małym cielakiem, ale już taki. Ten tak patrzył. My stanęli z panią Agnieszką, żałuj, że nie mamy aparatu. Ona i było pytanie, czy my są zoo, <laughs> czy oni są zoo? <laughs> I teraz to bractwo, kiedy my wykosili nasze trawy na kosmodronie, a jest koniczynka, przecież z całej okolicy wszystki zwierz tam przyjdzie. Wszystkie paprotki, co żem nasadził przy różach, obcięte równo, no bo im jest wygodnie. One są na murku metr nad ziemią. Po co się ma zginać, jak to on idzie na wysokości głowy i szczerze, nie? Bez wysiłku. 100, co mi Lublinianie siali, 100 paprotek, wszystkie wyjedzone równo. Ścięte, żeby wiedzieć moje zwierzęta. Więc tyle podziękowania za pracę. Dziękuję naszym gościom spod Warszawy, pani Marioli, pani Jolusi za trzymanie dzisiejszej modlitwy.
Dzieci, idą zapisy na Ziemię Świętą, to już zbieramy na drugi autobus. Już jest zapisanych, moi drodzy, 64. Czytam tylko końcówkę. Urbaniak, Zieńczak, Gałecki. 50. Mieczysław Gałecki, 51. Wanda Siatkowska, Maria Kozera, 52. Tu już jest, numerki są już przełożone? Dobrze. 53. Grzegorz, Janusz, Agata, wszyscy Kozera. 56, 57. Sylwia i Maciej Pogan. 58. Mateusz Hebda. 59, 61. Krzysztof Szarbel, Bilon. 62, 63, 64. Alina, Dorota, Mirosław Stasiak. Cieszę się. Dzieci, radość moja. Nie tracicie ufności. Oni planują kolejne zamachy na nas. Dzieci, już idą plotki, że już we Francji zamykają granice 15 sierpnia. Na razie we Francji już jest nakaz od poniedziałku we wszystkich miejscach zamkniętych w maseczkach. Alleluja! I dzieci do przodu. <laughs> A my się przygotowujemy na pielgrzymki. Następne ogłoszenie, pani Agatka nie pamięta, nabożeństwo pogrzebowe będzie we wtorek, 28. Nie ma wtedy nic, nie ma procesji, jest najbezpieczniejszy dzień. Będę omadlał. Teresę Szechtel zmarła 7 lipca. Rycerz z Krakowa, prosi mąż Jan Szechtel. Panie Jasiu, jesteś dziadem skończonym. Powinieneś się zapisać do rycerstwa czym prędzej, bo ktoś się za ciebie będzie modlił. A pan Jasiu jest ten, bo to jest człowiek Tygodnika Powszechnego, był w klubie seniora, więc mam takie wspólne zdjęcie, że ja trzymam w ręku nasz dziennik, <laughs> a on trzyma Tygodnik Powszechny. Włodzimierz Kaliński zmarł 4, Dywizja Warszawska, od pani Danuty. Bogusława Dziewa, żertwa ofiarna z USA, prosi rycerz i żertwa Barbara Kanon. Eleonora Bartoszek, rycerz z Gdańska, prosi dywizja kaszubsko-pomorska Sabiny Okrój. Grażyna Szramkowska, rycerz i żertwa z Wejherowa, prosi rycerz dywizji kaszubskiej, szefowa Sabina Okrój. Marek Osuch, nasz rycerz, teraz w lipcu zmarł z Tulce, Wielkopolskie. Tu wyjaśniam. Jedną z naszych rycerek, poza jej wolą, rodzina skremowała. I nasi rycerze, pani Sabina podjęła decyzję, nie poszli po moje kazania na pogrzeb. Tak jest. Nie bierzemy udziału w pogrzebach pogańskich z urnami, z popiołami. Rozumiecie? Ja tego nie poprowadzę, ani nie.
Więc rycerze, nie bierzemy udziału w pogrzebach pogańskich. Spalenie ciała już wprowadzili, to było w planach masońskich, by wprowadzić zwyczaj pogański. Więc decyzja naszej szefowej bardzo słuszna i dziękuję, żeście jej, rycerze, rozkaz wytrzymali. Znaczy wypełnili. Nie bierzemy udziału w pogrzebach, gdzie jest urna z proszkami. Spalili ciało. To po co się modlić? To, co ma jegomość zrobi albo urzędnik. I tak, nie broniąc Kościoła, macie problem, bo w Polsce wielu, wielu, wielu szpitalach nikogo nie wydali po tak zwanym koronawirusie i palą wszystkich równo. Nie dostaniecie ciała. Macie problem. Nie dostaniecie Komunii Świętej, to co Bóg zapowiedział. Będziecie umierali niepojednani i będziecie spaleni. Chcieliście piekło, macie gotowe zaraz. Chcę podziękować za kolejne ofiary. Ktoś złożył na świętego Krzysztofa 55 euro, Bóg zapłać. A nie, nie, aha, nie, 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 nie. Na świętego Krzysztofa zebraliśmy 3014 zł i 55 euro. Przeznaczę to na potrzeby misji na Kościół w Ukrainie. Zebraliśmy też dużo, ponad 2000 czy 3000 ponad 2000 na chrześcijan na wschodzie. Świecznik piąty bierze Krystyna Maria Natkaniec 2000, Artur i Karolina Hernoga 2000. Ostatni klęcznik za 690 wziął Grzegorz Mardula. Bóg zapłać. Tu oto jest nasz, prawie to waży 10 przynajmniej albo 15 kilo. Takie 12 świeczników. Spadnie mi? No nic, musi lecieć, to leci. 3 pojawiają, 6 się pojawi w kościele jubileuszowym, a 6 na Eremie. Będę się z wami modlił. Już jest 6 ofiarodawców. Wielki Bóg zapłać. Dzisiaj kolejną partię nam dorzucili tydzień wcześniej. Bieda i zapotrzebowanie robi swoje. Mają przyspieszanie.
Więc za te świeczniki wielkie, wielkie 6 ofiar. Jeszcze jest do wzięcia 6 świeczników. Chcę dziękować tym wszystkim, którzy składają ofiary na utrzymanie telewizji. Oto oni. 20 Stefan, 60 Genowefa Studzińska, 60 Marek Klima, 50 kanadyjskich Zofia Wszelaka, 50 kanadyjskich Barbara Dąbrowska, 100 zł Urszula Sroka, 60 Stanisław Witko, 100 Renata Szczupak, 500 z wykrotu ofiary, wspominałem przedtem za chwilę, 100 Michalina Piątek, 50 Karolina Sprysak, 20 Kazimiera Lewiasz, 100 Jolanta Kielcen, 200 Kamil Kozieł, 200 Wojciech Duda, 100 Maria Skrzydłowska, 100 Barbara Kanon, 100 Wacława Kuczera, 100 euro Państwo Urbaniak, 50 euro Urszula Kwiatkowska, 100 zł Wiesław Pociecha, 100 Renata Jakubczak, 50 Elżbieta Swędrowska, 100 Danuta Bartosiewicz-Gajos, 100 Jolanta Zieńczak, 50 Bronisław Jadwiga Matuszewscy, 500 Daniel Stolarski, 250 Marcin Świder, 230 Oskar Bagrowski. To nasze pieniądze odkładane na żelazną rezerwę już 1 sierpnia, czyli za niecały tydzień, rozpocznę zbierać ofiary na trzecią ratę telewizyjną. Ofiary z wykrotu, to było dziś dopiero możemy przeczytać. Jeden świecznik Regina Kobiela za 2000. Wypominki roczne 4 sztuki, pasterkowe 1 sztuka, pańszczyzna dwie osoby, ogień Boga Ojca 2 osoby, msza święta 1, świece 30-dniowe 5, kamień 2 razy, świece eremowe 1x, podanie o medalion Boga Ojca 2x, 200 Teresa na telewizję Czelklicen, 200 Jolanta Kielcen, 100 Jan. Jeśli idzie o kamień, to dzieci proszę o wsparcia, no bo jest dość duża ruchawka. Po prostu jak mi braknie pieniędzy z kamienia, to ja wezmę z innych dzieł, nora czy cokolwiek, bo jest dobra koniunktura, sucho, więc przypominam o tym dziele. Przypominam też o naszym ogromnym wyzwaniu 700 tysięcy do końca grudnia tabernakulum. W niedzielę ucieszyłem się bardzo, ktoś ofiarował aż 15 kilogramów srebra. To mi lżej. Dużoście uzbierali złomów, bo tam dość złomu złożyliście, ale to ani połowę z tego nie jest srebro. Taki mam komunikat z przetapialni.
Ale się cieszę, że następne kilogramy idą, rozumiecie? Stan naszych zapisów telewizyjnych, internetowych. Na wieczernik jedna osoba, 16 osób, Dorota M. Ozygała, Lublin. Bractwo Dusz Czyśćcowych, 3 osoby, 897. Liena Z. Tomasini, Paryż, Francja. Helena F. Bogusław B. Skowroński, Jagodzin. Kalendarz za króla, 6 osób. Wołam o 1000. Już jest zapisanych 103. Na Boga Ojca ten kalendarz będzie. Mirosława R. Kaletka, Jasienica. Kaleta. Elżbieta Z. Lazar, Szczecinek. Elwira Z. Nowak, Wierzchowo. Anna Maria F. Banaczyk, Ostrowiec Świętokrzyski. Wojciech J. Banaczyk, Ostrowiec Świętokrzyski. Lena Z. Frank, Wrocław. Krucjata Wsparcia Europy, postpiątkowy, uratowanie Europy od islamu, jedna osoba, 799. Robert Z. Weryński, Kolbuszowa. Chętni na ofiarę serca za kapłana, jedna osoba, Elżbieta Z. Stephen, Melbourne, Australia. Cieszę się, że na rekolekcje małżeńskie zapisanych jest już 97 osób. Przypominam, są one 4-12 sierpnia. Mam nadzieję, że ten turnus będzie honorniejszy niż pierwszy, gdzie 20% przyjechało. Przepraszają, bo wesele, że tamto. Ładne to, ale my też się przygotowujemy. No i nie ukrywam, że też czekamy, że coś zarobimy. Bo przy 25 to możemy tylko kolędy śpiewać, no i przesuwać pieniążki z jednej kupki na drugą. To są wszystkie moje ogłoszenia. Jutro mamy mszę o 7:00. Jutro nabożeństwo pani Ania poprowadzi, bo z nami ze nogę nie może jechać, więc ją bierzemy za usprawiedliwioną. Mamusia z nami pojedzie. Aha, no to coś wymyślimy w jednym miejscu, w jednym, coś wymyślimy. Nic się nie będzie działo. Jutro dzień poświęcam tylko i wyłącznie dla mieszkańców pustelni, którzy tu stale mieszkają. Żeby raz do roku dziad nie miał dla nich czasu i nie wziął ich na jakąś frytkę czy na rybę, to jest już, wiecie, to są... Więc jutro my koce murasie. No ale to będziemy pod drzewem też, położymy się kocem, żeby się cieszyć sobą.
To wszystkie moje ogłoszenia. Ukochanym internautom mówię, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Podaję komunikat jeszcze, żeby moi operatorzy byli usprawiedliwieni. Jak wam ostatnio podałem, że 14 tysięcy i że spadło komputerów, co wcale nie spadło, bo nie powiem na jakich kanałach, gdzie indziej jest kilka razy więcej. Żeby państwo tylko wiedzieli, nasi technicy się rozwijają, więc a żeby nie popadli w pychę, to ja wam tylko podaję dane Christus Vincit, dobrze? Więc, żeby, bo moi panowie obsłudze też się tym cieszą, więc muszę to przekazać, bo żebym zapominał, że ksiądz zapomniał, że przecież my uruchomiliśmy inne kanały i oddajemy tam czasami na naszych uroczystościach, czy oddajemy wszystko, co jest u nas. Zrozumiałe, więc to państwu przekażę. I żebyście o telewizji wiedzieli, idą nasze kolejne inwestycje, żeby przeciwnik nie wiedział, więc o tym nie mówię, pewne modernizacje, więc pieniążki cały czas wasze się przydają, że nie stoimy w miejscu. Więc cały czas idziemy do przodu, żeby nie było niespodzianek ze strony i techniki, i przeciwnika. Ubieram kapę, wystawiam, moi drodzy, Pana Jezusa odsłaniam. Błogosławię was wszystkich, jak to czynię każdego dnia. Sanctissimum, to wszyscy słuchacze i członkowie moich grup macie urzędowe błogosławieństwo rano i wieczorem, żeby się wam nic nie działo, żeby szatan nie miał do was wpływu. Dostępu.